Cześć kochani, dzisiaj będzie film trochę inny niż zwykle. Mam tylko sześć minut i czterdzieści trzy sekundy, żeby go nagrać, więc nie wiem, czy mi się uda. Ogólnie niekiedy na specyficznych grupach czytam zdania typu psychoterapia nic mi nie dała. I ja chciałabym teraz Wam zadać trzydzieści pytań, gdzie sobie odpowiecie, czy psychoterapia nic Wam nie dała. Pierwszym z tych pytań jest, czy psychoterapia nie nauczyła Cię dbać o siebie, troszczyć się o siebie? Czy psychoterapia nie pokazała Ci schematów Twojego myślenia, działania? Nie nauczyła Cię dostrzegać coś więcej, jak tylko biel i czerń? Nie ograniczyła, nie zmniejszyła Twoich objawów somatycznych, nie uporała się z Twoimi objawami somatycznymi? Nie sprawiła, że więcej wiesz o sobie, swojej rodzinie i otoczeniu, a ta wiedza przydaje Ci się i z niej korzystasz? Nie sprawiła, że mniej płaczesz, złościsz się, lepiej władasz swoimi emocjami i zachowaniami? Rozumiesz, z czego one wynikają? Nie dała Ci fajnej, szczerej i bezpiecznej relacji z Twoją psychoterapeutką, Twoim psychoterapeutą? Nie nauczyła Cię przeżywać uczucia, wyzbywać się ich, zamiast je tłumić i mieć somatyzację? Nie przybliżyła Ci Twojej historii z dzieciństwa, nastoletności i tak dalej. Oczywiście nie każdy nurt skupia się na dzieciństwie, więc nie patrzcie też na tą listę, że każdy z tych punktów musiałoby być na tak, w sensie, że odpowiadacie na każde pytanie, że Wam coś dało. Nie każdy nurt da Wam wszystko i nie, nie warto patrzeć na wszystko albo nic. Lecimy dalej. Nie nauczyła Cię przeżywać... Czekaj, zgubiłam się, kochani. Aha, jestem już. Nie nauczyła Cię zwracać uwagi na swoje myśli, zachowania. Nie nauczyła Cię rozpoznawać i nazywać swoje stany emocjonalne. Nie podniosła Twojej samooceny. Nie pokazała Ci Twojej sprawczości. Nie pokazała Ci, że części rzeczy nie zmienisz, co byś nie robił, nie robiła. <clears throat> Nie dała Ci pozwolenia na to, jak się zachowujesz, na bycie sobą, na bycie złą, płaczącą, odrzucającą i tak dalej. Nie sprawiła, że jesteś zadowolony, zadowolona z życia. Nie sprawiła, że doceniasz życie.
Nie sprawiła, że żyjesz w zgodzie ze sobą, żeby, że yy, być może zwolniłaś tempo życia, zwolniłeś lub wprost przeciwnie, robisz więcej niż kiedyś. Nie nauczyła cię asertywności, nie nauczyła cię dbania o swoje granice, nie pozwalania innym na ich przekraczanie czy naginanie. Nie powiedziała ci coś o sobie, twojej rodzinie i otoczeniu, czego co nie wiedziałaś, nie wiedziałeś. Nie sprawiła, że ci jest łatwiej ze sobą i może też innym z tobą. Nie sprawiła, że dojrzałaś, dojrzałeś do pewnych decyzji, być może nawet tych trudnych, najtrudniejszych. Nie pokazała ci innych zdań, poglądów, wizji, schematów niż ty masz w swojej głowie. Nie sprawiła, że pokonałaś, pokonałeś pewne lęki, obawy, trudności w życiu, zarówno prywatnym, jak i zawodowym. Nie pokazała ci twoich mocnych i słabych stron, o których nie miałeś, nie miałaś pojęcia. Nie pokazała ci, że coś można zrobić inaczej i od tego się nie umrze. Czy nie umrą od tego inni, jak zrobisz coś inaczej albo czegoś nie zrobisz. Nie sprawiła, że pozwalasz sobie na coś, co kiedyś nie pozwalałaś, nie pozwalałeś. Nie poprawiła twoich relacji z innymi. Nie przybliżyła cię do twojego wewnętrznego dziecka, nie pokazała ci go. Nie nauczyła cieszyć cię, cieszyć się życiem. Kochani, to było trzydzieści jeden pytań do Was. Czy naprawdę w żadnym tych z pytań nie odpowiedzieliście na nie w taki sposób, że jednak ta psychoterapia Wam coś dała? Napiszcie swoje dokończenie tego zdania w komentarzach. Będę bardzo wdzięczna i może pomożecie tym innym zobaczyć, że może ich psychoterapia im coś dała. Kochani, jeśli podobał Wam się ten film, będę wdzięczna za danie łapki w górę, lajka. Jeśli nie subskrybujesz mojego kanału, to zapraszam Cię do tego. Taki czerwony przycisk z napisem subskrybuj. Dajcie znać, czy chcielibyście więcej filmów w temacie psychoterapii. No i kochani, udało mi się nagrać w sześć minut i czterdzieści trzy sekundy dla Was to nagranie. Wyszło około sześciu minut. No i cóż, kochani, pozdrawiam Was serdecznie i będę się z Wami żegnać. Pa, pa!